Dobra, nic nie będę mówił na razie. Będę szukał kolejnej kopalni. O, jakaś kopalnia jest. Tylko nie mam pochodni.
Yeti.
Dobra, to wezmę sobie Creative'a, wezmę sobie pochodnie, no i wrócę.
Buduję nawet ścieżkę dla pszczół.
Wziąłem sobie i lecimy do tej zasranej
Kamili. Halo.
kopalni.
Halo.
Co?
Friendly. On.
Nienawidzę tego. Naprawdę. Głupi creeper. Nienawidzę go.
Tylko za niego tak! Za hipopotów.
Ty. Dobra. Bez komentarza.
Ale żółte szyby, bo to jest w końcu żółty odcinek.
Co?
Co?
Od kiedy ty powiedziałeś wcześniej żółty odcinek?
Czyli robię żółty odcinek. A ty?
Ja nie.
Ja robię popularny.
Ja robię jakby takiego speedruna. Jeszcze nie powiedziałem widzom. O, No nie, to nie żelazo, to węgiel. Ja pierdolę.
No to właśnie, po co chciałeś wziąć z Creative'a? Jak masz węgiel?
A wiesz, że tak to bym się zgubił. Co? Ile tutaj będzie tego węgla? Dobra, 4 chyba ich jest. Tak. Nie dziwcie się, kto to. Oczywiście kto. Noob, ta, nubcio, nubcio, no, to Wojtek, ten pro speedrunowiec. Ale to naprawdę, on mi kiedyś przyszedł tego Minecrafta. Dobra, żartuję, on jest speedrunowcem.
No, ci znalazłem
Co znalazłeś?
N.
Jak to?
Nie pamiętasz?
Kiedy to było?
Ale 15 dni temu. Znalazłem ci N. Kopałem się cały czas w dół i znalazłem ci N.
Ano!
No widzicie, widzowie, Alka i moi? Znam się na...
Bo on napisał taki kod. Tylko że ja nie pamiętam tego, ale chyba nie mam tego nawet serweru, bo mi ten zresetowany Minecraft jest.
No ja tak można mówić na mnie speedrunowy, bo speedrunuję. Czasem lubię speedrunować, a czasem w dupie mam speedrun. Wiecie jak to.
W dupie.
No rzucę po prostu speedrunami czasem. Widzowie o tym wiedzą.
To moi teraz będą wiedzieć.
No, każdy już wie. Rzucam czasem speedrunami na podłogę, w ogóle nie chce mi się ich robić. No prawie czasem, bo w ogóle mi się nie chce ich robić, ale kiedyś zrobię taki.
Ja właśnie robię teraz speedruna.
Piszę, bo ja mam zapisane te kordy i piszę sobie te kordy, co nie?
Kur! Kurzająca gra. Mhm.
I wkopię się do Ali.
No ja pier!
Coś stało.
No bo ja się kopię i tutaj cały czas woda mi leciała.
Ale żałocha ci powiem. O, tak! Oh yeah.
Nie dziwcie się, kto to tak krzyczy, on też nagrywa odcinek.
No.
Wbijajcie na jego kanał Wojtek. A zostawcie łapkę w górę u niego, subskrypcję z dzwoneczkiem i napiszcie coś miłego w komentarzach. Zawsze u mnie u godzinie 14:15, u mnie też tak zostawcie łapkę.
Taktyczny bekon.
Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję i dzwoneczek. No.
I zaczynamy od...
No i komentarz. Dobra, to ja będę kopał się po tak chyba z 2 godzinach. Ja pierniczę, ja pierniczę.
Biedny, ale zostawcie mu. Zostawcie mu łapkę. I wbijajcie na lewą.
Aleksander Lewandowski.
No, wbijajcie tam. Fajne filmy.
Mhm.
O godzinie 18 czy
14:15.
no 14.
O 14 i 15.
Więc wbijajcie. Już tam, już tam, już, już, już.
Bo już są dwie odcinki. Kiedyś byłem ich fanem, nie mam czasu w życiu i wykorzystam, co tu zostałem, coś mi nie dał szychu. A dzinek już miałem i nie mogę ich. Kur... Przepieczone.
Family.
Powiedziałem kur... Przepieczone.
A ja zrobiłem domek na drzewie. Dla widzów. Dla ciebie, ale.
Chyba nie dla mnie.
No to jest dla ciebie. Też.
W sumie podłoga będzie z, wiesz...
O nie. Muszę wziąć z Creative'a patyki. A nie pamiętam drogi stąd.
Marek?
Co?
Chciałbyś trafić szybko do endu?
Nie.
Okej.
Okej.
Każdy by chciała ty. Ale dużo.
Dobra, wezmę sobie 3 staki, elo. Za dużo, co nie? Albo nie będą na mnie śmiać. No przepraszam was. Musiałem, nie wiedziałem, nie wiedziałem, że wywaliłem patyki. Jaki debil. Dobra, złe.
Ja bym wszystko ci ogarnął, to już byś miał żelazne itemy. Bez creative'a.
No po co ty
Bo w końcu się znam na nim.
żeś to powiedział w ogóle?
Bo jestem Minecraftowcem. Życie Minecraftowca jest trudne. Czemu? A. Bo trudno się. Muszę cały czas wrzucać filmy. Minecraftowiec tak. Sasipaka tylko najlepiej Minecraftowcy.
Ta Sasi paka.
Nie znasz legendy o Sasipace?
Nie.
Ona istnieje.
Ta istnieje.
Sasipaka.
On mu już naprawdę odwaliło.
Sasipaka przychodzi tylko jak nie spuścisz wody w toalecie.
Kłamie.
No to jest akurat prawda w tym, ale gliniany zostać samotny.
Sasi psa.
Sasipaka.
Sasi psa.
Sasipaka i Sasipsa. Jak otworzyć mechaniczny domek debilów? Powiedzcie dwa razy family friendly content i wejdziecie do domu debilów. Proste. No kto by nie wiedział?
Ten dom będzie family friendly. Wiesz czemu?
Czemu?
Włosy będą gryzły. Co? Znaczy, będą przytulały.
Dobra, znalazłem kopalnię, w którym jest creeper. Kurde! Ty, armia zombiaków! Na mnie.
Tak.
No, ale fajna ta kopalnia.
No, to kopalnia dla debilów.
Czemu jesteś debilem?
To nie mówię o tobie. Bo o debilów, którzy nie umieją grać w Minecraft.
Powiem cię zabij.
No nie wiem. Prawda?
Mhm. A samochód ma. O, to widzę kamień.
Czemu tu już nie ma świata? Bo ty nie robisz. Hipokryta.
Spadłem samochodem na żelku, to widzę kamień. O Boże, ale chyba to nie to uderzy kamień ryjem. A! Co?
Alek, spójrz się u mnie do góry. Będziesz miał
To nie schiza.
Ale nie chodzi mi o skin. A skóra.
O! Mleczyk! Chyba w ostatnim sezonie.
Tak.
Gówno.
Jedz se jaruzny.
Tak się nie mówi. Taki gówno. Masz na klacie, pokaż tacie. Co? A? O ty kur.
Kirkami. A może
A masz girom, a masz girom, a masz girom, a masz girom.
widzowie tutaj się bije.
Wiesz coś debilskiego. Mary szary góry, woda, widzę kamień. O mój Boże.
Friendly.
O kur... Przestań.
Wszystko za niebo tam! Nie za hipokrytów!
Cicho bądź.
Tak!
Gówno.
Nie gram debil, nie gram debil i la a. Gram tylko normalnie żyć.
I nie na zawsze.
Na zawsze sobie czas. Trupa. A. Nie gram tu.
Chłopie, takiego syfu tam narobiliście w tym aucie mi z tyłu, że ja pierdolę. Wszystko tam, frytki, nie frytki, porozpierdalane, wszystko. I wejdziecie się tam moi. Kurwa, ale się wypłukałem.
Twoje frytki.
Pozbierałem.
Ale może zostały resztki.
Tylko dla niego dam widzowie. Kowadło na... Robię żółty odcinek, ale nie aż taki żółty zbugowany trochę. Bo jak książki trzymają kowadło.
Ja właśnie wiedziałam.
Pytanie, że jak?
Chyba, że
Pytanie jego fryzura.
Tak mówiłaś.
Jak zrobić mały minecraftowy domek, gdzie mieszkają? Nie zrozumiał każdy widzowie. Nie gram w
Kurwa, jest niewyruba na tym dworze, naprawdę. Łapie.
Dopasuj się.
Gdzie? Łapie.
Możesz być cicho? Co ty wziąłeś do buzi? Pokaż, co wziąłeś do buzi.
Nic.
Hop.
Nie, jak to?
Ja chcę normalnie nagrywać, a ty mi przeszkadzasz. Przeszkadzasz mi, jakbyś nie wiedział.
Ty bijesz dwie poduszką.
Ale czy ja ci przeszkadzam teraz w nagrywaniu?
Bijesz mnie po głowie poduszką. I nogami.
Nie.
Nagrywamy.
Śmierdzące duperelki.
No.
Został ostatni. Zaraz dostaniesz łakomczucha. Sam jesteś łakomczuchem.
Białą czekoladę.
Hmm? A, ty nic nie jesz, no. Ty też jesz.
Nie chodzi mi o to! Chodzi mi o... Jezus. Łakomczucha białej czekolady.
Wiesz ty co. Cały czas mówisz łakomczuch. W końcu jutro wracam do domu. Będzie fajniej cisza.
A to
Na kreatywnym na razie będę.
Tutaj będą monety. 4.
Raz, dwa, dwa, trzy, też dwa.
Tam na pewno, gdzie jest lawa, to tam są diamenty.
Tu będzie dom dla koksów.
W końcu wyszłem z tej kopalni.
Ostrość Iwy. Ostrość Iwy. Raz, raz. Wszystko dajemy na kowadło. Ostrość. Nowy. Taki. Wszyscy zaklątą. Dobra. Teraz kowadło. Raz, dwa, raz. A gdzie mój miecz? To ja nawet swój oddałem, serio. To się podoba. Teraz
A,
A, T, D. Tak, będę miał dwa zaklęcia. Mam 4 takie. I raz, dwa, trzy, cztery.
Chłopaki! Co wy robicie?
Nic.
Co?
Nic.
Musimy te zdjęcie teraz wywołać.
O, nie.
Co?
Nie.
Jak nie? Chłopie. Jak nie?